Rybcium, pypcium, dzień dobry. Jestem nad wodą, nad którą byłem do tej pory tylko jeden raz i poprzednim razem nie przyniosła żadnych spektakularnych rezultatów, ale postanowiłem dać jej drugą szansę i na pewno opłaciło się. Jako że najciekawsze rzeczy działy się dzisiaj na samym początku, to stwierdziłem, że początek łowienia pokażę na końcu filmu. Niemniej jednak jeszcze zamierzam oddać kilka rzutów, tak więc kto wie, może jeszcze coś się wydarzy, ale nie zostało mi dużo czasu. Eee, I tyle. Zapraszam do oglądania. Ach, dobra, słoneczko gdzieś tam powolutku zaczyna przezierać. Obrzuciłem płytszą część. Jeszcze spróbuję obłowić to samo miejsce z drugiej strony, a potem przeniosę się może na ciut głębszą wodę. No nie. <laughs> Tak mi się właśnie wydawało, że było kolejne puknięcie. <laughs> Dobra. Tutaj troszkę z przeszkodami. Ups. Wow, stoję na palecie, która chwieje się. Wow, ha, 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 ha. To dopiero łowienie. O kurde. Aj. Nie wiem, czy to był zaczep, czy to było branie. Nie, to ono zdecydowanie był zaczep. A to kładka, na której przyszło mi balansować, w zasadzie paleta. Proszę bardzo. Można połączyć wędkowanie z fitnessem. Jak ja to mam zarzucić? U. A gdyby udało mi się wejść na to drzewo? Nie. O, proszę. O, teraz można rzucać. Nie spadnę stąd? Może nie. Dobra. Teraz jak tutaj czegoś nie złowię.
To ja już nie wiem. Dobra. Pora zakończyć łowienie z drzewa. Ach, dzisiaj łowię z bardzo dziwnych miejsc. Dobra. Nic się specjalnie już nie dzieje, więc jeszcze spróbuję. To chyba kajtek jest, nie pamiętam. Ech, więc jeszcze na niego spróbuję. On mnie ratował w trudnych chwilach. A teraz zapraszam do obejrzenia małej retrospekcji. Zobaczcie, jak rozpoczął się dzisiejszy dzień. Nie wiem, czy będzie cokolwiek widać. Może teraz. <laughs> No cóż. Na pewno nie jest to taki okoń, po którego się tutaj wybrałem. O, proszę bardzo, teraz może coś będzie widać. Zacząłem łowienie na robaczka od Libra Lures. Miejsce, w którym teraz jestem, jest mocno zarośnięte, więc postanowiłem, że nie będę łowił z opadu, tylko troszkę podżiguję i od razu zameldował się okonek. Z każdą minutą zaczyna być coraz jaśniej. Przyjechałem dość grubo przed wschodem słońca, ale jak już zauważyłem ostatnio, to okoniom zdecydowanie nie przeszkadza. Jeszcze jak było ciemno, to słychać było, że żerują. Tak więc próbujemy. Wow. Słuchajcie. Nic nie mówię, ale to dlatego, że za nie mówiłem. Słuchajcie. Ostatnio ta woda nie przyniosła mi praktycznie żadnych ryb. Łowiłem kilka niewielkich okoni. Teraz dopiero zacząłem łowienie. I spójrzcie, co się stało. Ja cię kręcę. Jakie to jest bydle. Jakie to jest bydle.
Wow. Naprawdę brak mi słów. Przez chwilę łowiłem na małego robaczka od Libra Lures. Trochę nim podżigowałem i chciałem zmienić miejsce, ale stwierdziłem, że jeszcze rzucę błystką. I w pierwszym rzucie zameldował się ten wielki okoń. Przywalił tak mocno i walczył dokładnie tak jak szczupak. Byłem pewny, że to szczupak, a kiedy zobaczyłem, że to jednak okoń, to autentycznie odjęło mi mowę. I na miarkę. Nie wiem, czy to będzie widać, bo jest jeszcze dość ciemno. trzydzieści osiem centymetrów okoń. Nie jestem nawet jeszcze dwudziestu minut nad wodą. I życiówka okonia. Coś niesamowitego. Rybka oczywiście wraca do wody. Coś autentycznie wspaniałego. W zasadzie to już mógłbym wracać do domu.